W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przybądźmy do obecności Boga z pokorą i ufnością. W tej świętej chwili otwórzmy nasze serca na działanie Ducha Świętego. Przygotujmy się na głębokie spotkanie ze świętym Michałem Archaniołem, potężnym wojownikiem niebios, obrońcą wiary i strażnikiem dusz. Weźmy głęboki oddech. Poczujmy, jak napięcie opuszcza nasze ciała. Uwolnijmy się od wszystkich trosk, lęków i rozproszonych myśli tego świata. Niech święta cisza wypełni nasze serca, abyśmy mogli usłyszeć głos Boży przemawiający do nas przez kontemplację. Zamknijmy oczy na chwilę i wyobraźmy sobie promień światła Bożego zstępujący na nas. To światło oczyszcza, uzdrawia i przygotowuje nas na tę świętą modlitwę. Święty Michale Archaniele, Ty, którego imię w języku hebrajskim brzmi Mikael i oznacza kto jak Bóg, pytanie, które jest jednocześnie wyznaniem wiary i proklamacją prawdy. Nie ma nikogo jak Bóg. Ty wybrałeś to pytanie jako swoje imię i swoją misję, gdy Lucyfer, najpiękniejszy z aniołów, w swojej pysze powiedział: będę jak najwyższy. Ty stanąłeś przed nim i wszystkimi zbuntowanymi aniołami, wołając: kto jak Bóg? Ty przypomniałeś wszystkim stworzeniom, że istnieje tylko jeden Bóg, jeden Stwórca, jedna prawda. W księdze Daniela jesteś opisany jako jeden z pierwszych książąt i jako wielki książę, który stoi przy synach Twego ludu. Prorok Daniel widział Cię jako obrońcę narodu wybranego, jako tego, który walczy przeciwko książętom ciemności. W księdze Judy Archanioł Michał spiera się z diabłem o ciało Mojżesza, pokazując Twoją rolę jako tego, który chroni nawet ciała świętych przed profanacją. W Apokalipsie świętego Jana czytamy: i stała się walka na niebie. Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem. I wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł. I już się dla nich nie znalazło miejsca w niebie. Ty jesteś księciem aniołów, dowódcą zastępów niebieskich, tym, który stoi najbliżej tronu Bożego, wielbiąc Jego świętość przez całą wieczność. Święty Michale, naucz nas pokory, jakiej nauczyłeś się od Boga. Naucz nas wierności, którą okazujesz każdego dnia. Naucz nas odwagi, którą pokazałeś w walce przeciwko złu. Święty Michale Archaniele, wielki wojowniku niebios, uwielbiam Cię i wychwalamy za Twoją wierność Bogu. Dziękujemy Ci za Twoją nieustanną czujność i opiekę nad nami.
biednymi pielgrzymami na tej ziemi. Ty, który nigdy nie wahałeś się stanąć w obronie prawdy, Ty, który nie zadrżałeś przed potęgą Lucyfera i jego legionów, Ty, który wybrałeś służbę zamiast pychy, posłuszeństwo zamiast buntu, miłość zamiast nienawiści, naucz nas tej samej odwagi i determinacji. Chwała Bogu Ojcu, który Cię stworzył w swojej nieskończonej mądrości i obdarzył Cię tak wielką mocą i pięknem. Chwała Bogu Synowi, Jezusowi Chrystusowi, któremu służysz z całkowitym oddaniem i który powierzył Ci opiekę nad swoim Kościołem. Chwała Bogu Duchowi Świętemu, który napełnia Cię swoim ogniem i swoją mocą, umożliwiając Ci wypełnianie Twojej świętej misji. Święta Trójco, jedyny Boże, dziękujemy Ci za dar świętego Michała Archanioła. Niech przez jego wstawiennictwo nasze modlitwy dotrą do Twojego tronu. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromić raczy, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu zastępów niebieskich szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W tym świętym momencie, Święty Michale, przynosimy przed Ciebie wszystkie nasze lęki, wszystkie nasze słabości, wszystkie nasze grzechy i wszystkie nasze pokusy. Wiemy z gorzkiego doświadczenia, że zły duch nieustannie próbuje nas skusić, odciągnąć od Boga i zniszczyć naszą nieśmiertelną duszę. Diabeł kręci się wokół nas jak lew ryczący, szukając kogo by pożreć. On zna nasze słabości lepiej niż my sami. On pamięta każdy nasz upadek, każdą naszą porażkę. On używa naszej przeszłości przeciwko nam, naszych ran, naszych trudnych doświadczeń. Ale Ty, święty Michale, jesteś nieskończenie potężniejszy niż jakakolwiek siła ciemności. Ty, który pokonałeś Lucyfera i 1/3 aniołów, możesz z łatwością pokonać wszystkie ataki, które są wymierzone przeciwko nam. Święty Michale, osłaniaj nas swoim potężnym mieczem. Gdy przychodzą pokusy zmysłowe, przypomnij nam o czystości i świętości ciała, które jest świątynią Ducha Świętego. Gdy przychodzą pokusy pychy, przypomnij nam o pokorze Chrystusa, który będąc Bogiem, stał się człowiekiem i służył nam. Gdy przychodzą pokusy chciwości, przypomnij nam o ubóstwie Jezusa, który nie miał gdzie głowy skłonić. Gdy przychodzą pokusy gniewu i nienawiści, przypomnij nam o miłosierdziu Chrystusa, który na krzyżu modlił się za swoich oprawców. Gdy przychodzą pokusy lenistwa duchowego i obojętności, Rozpal w nas na nowo ogień miłości do Boga. Gdy przychodzą pokusy zazdrości, naucz nas radować się dobrami innych. Święty Michale, tradycja Kościoła naucza nas, że Ty jesteś psychopomposem, przewodnikiem dusz w ich ostatniej podróży z tego świata do następnego. Gdy nadejdzie nasz czas opuszczenia tego ziemskiego życia, bądź z nami. Nie opuszczaj nas w tej najważniejszej godzinie naszego istnienia. Śmierć jest bramą do wieczności. To jest moment, który decyduje o naszym wiecznym przeznaczeniu. W tej godzinie, gdy nasze ciało słabnie, gdy nasze zmysły nas opuszczają, gdy musimy zostawić wszystko, co kochaliśmy na tej ziemi, bądź naszym światłem w ciemności, prowadź nas przez ciemną dolinę śmierci do światła wieczności. Broni nas przed ostatnimi atakami złego ducha, który w tej godzinie będzie próbował napełnić nas rozpaczą, wątpliwościami i lękiem. Przypomnij nam o nieskończonym miłosierdziu Bożym, o cenie, jaką Jezus zapłacił za nas na krzyżu. Módlmy się teraz z wielką intensywnością za wszystkich, którzy znajdują się blisko śmierci, za wszystkich chorych w szpitalach, za wszystkich starszych w domach opieki, za wszystkich, którzy w tej właśnie chwili przechodzą z tego świata do następnego. Święty Michale, módlmy się również za wszystkie dusze w czyśćcu, za naszych rodziców, dziadków, przyjaciół, wszystkich naszych bliskich, którzy odeszli przed nami. Pomóż im w ich oczyszczeniu, ulżyj ich cierpieniom. Przyspiesz ich wejście do chwały nieba, abyśmy wszyscy mogli się kiedyś spotkać w wiecznym królestwie i wielbić Boga przez całą wieczność. Pamiętajmy, że zgodnie z nauką Kościoła nasze modlitwy i ofiary mogą pomóc duszom czyśćcowych. Nie zapomnijmy o naszych zmarłych. Oni potrzebują naszych modlitw. Święty Michale Archaniele, jesteś szczególnym patronem i obrońcą Kościoła Świętego, Powszechnego i Apostolskiego. Od zarania dziejów Kościoła, od czasów męczenników w Koloseum, przez wieki prześladowań i herezji, aż do naszych dni, Ty zawsze stałeś jako strażnik wiary. W tych trudnych czasach, gdy Kościół jest atakowany zarówno z zewnątrz, jak i od wewnątrz, potrzebujemy Twojej ochrony bardziej niż kiedykolwiek. Widzimy zamęt doktrynalny, widzimy skandale, widzimy, jak wiara wielu słabnie. Módlmy się za naszego Ojca Świętego, następcę świętego Piotra, aby miał Bożą mądrość, siłę i odwagę prowadzić Kościół przez te burzliwe czasy.
Za wszystkich kardynałów i biskupów, aby byli prawdziwymi pasterzami, którzy prowadzą owce do Chrystusa, a nie wilkami w owczej skórze. Za wszystkich kapłanów, szczególnie młodych kapłanów, aby pozostali wierni swojemu powołaniu, aby zachowali czystość i świętość swojego życia. Chroń ich przed pokusami tego świata, przed zniechęceniem, przed wypaleniem duchowym. Za wszystkich zakonników i zakonnice, aby ich życie konsekrowane było prawdziwym świadectwem prymatu Boga. Za wszystkich seminarzystów i nowicjuszy, aby wytrwali w swoim powołaniu. Za wszystkich wiernych świeckich, za rodziców, którzy wychowują swoje dzieci w wierze, za nauczycieli, którzy przekazują prawdę, za wszystkich, którzy starają się żyć swoją wiarą w świecie, który często jest wrogą Bogu. Święty Michale, broń Kościoła przed wszelkimi atakami. Broń go przed herezją, przed schizmą, przed skandalami, które osłabiają wiarę prostych ludzi. Pomóż Kościołowi być światłem dla świata, solą ziemi, miastem położonym na górze, które nie może być ukryte. Święty Michale, zstępując z nieba do ziemi, prosimy Cię o szczególną i pilną opiekę nad naszymi rodzinami. W dzisiejszym świecie rodzina, ta podstawowa komórka społeczeństwa i Kościoła, jest poważnie zagrożona i atakowana z wszystkich stron. Wartości, które przez wieki były święte i niezaprzeczalne, są teraz kwestionowane, wyszydzane i atakowane. Sama definicja rodziny jest podważana. Małżeństwo między mężczyzną a kobietą jest przedstawiane jako przestarzałe. Dzieci są pozbawiane prawa do ojca i matki. Otaczaj nasze domy swoją potężną ochroną. Postaw swojego anioła stróża przy każdych drzwiach naszych domów. Niech nasze rodziny będą prawdziwymi domowymi kościołami, miejscami miłości, wiary, modlitwy i wzajemnego szacunku. Chroń nasze dzieci przed złym wpływem świata. W erze internetu i mediów społecznościowych nasze dzieci są bombardowane treściami, które mogą zniszczyć ich niewinność, ich wiarę, ich wartości. Pomóż rodzicom być czujnymi, mądrymi i kochającymi pasterzami dla swoich dzieci. Pomóż rodzicom wychowywać swoje dzieci w bojaźni Bożej, w znajomości wiary, w praktyce cnót. Pomóż im być dobrym przykładem dla swoich dzieci, bo dzieci uczą się więcej przez obserwację niż przez słowa. Święty Michale, Gdy pojawia się konflikt w naszych rodzinach, przynieś pokój i zrozumienie. Gdy jest nieporozumienie, przynieś jasność i komunikację. Gdy jest rana emocjonalna, przynieś uzdrowienie i przebaczenie. Gdy jest kuszenie do niewierności małżeńskiej, wzmocnij węzeł miłości i wierności. Módlmy się szczególnie za rodziny w kryzysie, za małżeństwa na skraju rozpadu, za dzieci z rozbitych domów, za samotnych rodziców, którzy walczą o przetrwanie, za wszystkie rodziny dotknięte ubóstwem, chorobą, uzależnieniem. Święty Michale, osłaniaj nas swoim potężnym mieczem. Gdy przychodzą pokusy zmysłowe, przypomnij nam o czystości i świętości ciała, które jest świątynią Ducha Świętego. Gdy przychodzą pokusy pychy, przypomnij nam o pokorze Chrystusa, który będąc Bogiem, stał się człowiekiem i służył nam. Gdy przychodzą pokusy chciwości, przypomnij nam o ubóstwie Jezusa, który nie miał gdzie głowy skłonić. Gdy przychodzą pokusy gniewu i nienawiści, przypomnij nam o miłosierdziu Chrystusa, który na krzyżu modlił się za swoich oprawców. Gdy przychodzą pokusy lenistwa duchowego i obojętności, rozpal w nas na nowo ogień miłości do Boga. Gdy przychodzą pokusy zazdrości, naucz nas radować się dobrami innych. Święty Michale, tradycja Kościoła naucza nas, że Ty jesteś psychopomposem, przewodnikiem dusz w ich ostatniej podróży z tego świata do następnego. Gdy nadejdzie nasz czas opuszczenia tego ziemskiego życia, bądź z nami. Nie opuszczaj nas w tej najważniejszej godzinie naszego istnienia. Śmierć jest bramą do wieczności. To jest moment, który decyduje o naszym wiecznym przeznaczeniu. W tej godzinie, gdy nasze ciało słabnie, gdy nasze zmysły nas opuszczają, gdy musimy zostawić wszystko, co kochaliśmy na tej ziemi, bądź naszym światłem w ciemności, prowadź nas przez ciemną dolinę śmierci do światła wieczności. Broni nas przed ostatnimi atakami złego ducha, który w tej godzinie będzie próbował napełnić nas rozpaczą, wątpliwościami i lękiem. Przypomnij nam o nieskończonym miłosierdziu Bożym, o cenie, jaką Jezus zapłacił za nas na krzyżu. Módlmy się teraz z wielką intensywnością za wszystkich, którzy znajdują się blisko śmierci, za wszystkich chorych w szpitalach, za wszystkich starszych w domach opieki, za wszystkich, którzy w tej właśnie chwili przechodzą z tego świata do następnego. Święty Michale, módlmy się również za wszystkie dusze w czyśćcu, za naszych rodziców, dziadków, przyjaciół, wszystkich naszych bliskich, którzy odeszli przed nami.
Pomóż im w ich oczyszczeniu, ulżyj ich cierpieniom. Przyspiesz ich wejście do chwały nieba, abyśmy wszyscy mogli się kiedyś spotkać w wiecznym królestwie i wielbić Boga przez całą wieczność. Pamiętajmy, że zgodnie z nauką Kościoła nasze modlitwy i ofiary mogą pomóc duszom czyśćcowych. Nie zapomnijmy o naszych zmarłych. Oni potrzebują naszych modlitw. Święty Michale Archaniele, jesteś szczególnym patronem i obrońcą Kościoła Świętego, Powszechnego i Apostolskiego. Od zarania dziejów Kościoła, od czasów męczenników w Koloseum, przez wieki prześladowań i herezji, aż do naszych dni, Ty zawsze stałeś jako strażnik wiary. W tych trudnych czasach, gdy Kościół jest atakowany zarówno z zewnątrz, jak i od wewnątrz, potrzebujemy Twojej ochrony bardziej niż kiedykolwiek. Widzimy zamęt doktrynalny, widzimy skandale, widzimy, jak wiara wielu słabnie. Módlmy się za naszego Ojca Świętego, następcę świętego Piotra, aby miał Bożą mądrość, siłę i odwagę prowadzić Kościół przez te burzliwe czasy. Za wszystkich kardynałów i biskupów, aby byli prawdziwymi pasterzami, którzy prowadzą owce do Chrystusa, a nie wilkami w owczej skórze. Za wszystkich kapłanów, szczególnie młodych kapłanów, aby pozostali wierni swojemu powołaniu, aby zachowali czystość i świętość swojego życia. Chroń ich przed pokusami tego świata, przed zniechęceniem, przed wypaleniem duchowym. Za wszystkich zakonników i zakonnice, aby ich życie konsekrowane było prawdziwym świadectwem prymatu Boga. Za wszystkich seminarzystów i nowicjuszy, aby wytrwali w swoim powołaniu. Za wszystkich wiernych świeckich, za rodziców, którzy wychowują swoje dzieci w wierze, za nauczycieli, którzy przekazują prawdę, za wszystkich, którzy starają się żyć swoją wiarą w świecie, który często jest wrogą Bogu. Święty Michale, broń Kościoła przed wszelkimi atakami. Chroń go przed herezją, przed schizmą, przed skandalami, które osłabiają wiarę prostych ludzi. Pomóż Kościołowi być światłem dla świata, solą ziemi, miastem położonym na górze, które nie może być ukryte. Święty Michale, zstępując z nieba do ziemi, prosimy Cię o szczególną i pilną opiekę nad naszymi rodzinami. W dzisiejszym świecie rodzina, ta podstawowa komórka społeczeństwa i Kościoła, jest poważnie zagrożona i atakowana z wszystkich stron. Wartości, które przez wieki były święte i niezaprzeczalne, Są teraz kwestionowane, wyszydzane i atakowane. Sama definicja rodziny jest podważana. Małżeństwo między mężczyzną a kobietą jest przedstawiane jako przestarzałe. Dzieci są pozbawiane prawa do ojca i matki. Otaczaj nasze domy swoją potężną ochroną. Postaw swojego anioła stróża przy każdych drzwiach naszych domów. Niech nasze rodziny będą prawdziwymi domowymi kościołami, miejscami miłości, wiary, modlitwy i wzajemnego szacunku. Chroń nasze dzieci przed złym wpływem świata. W erze internetu i mediów społecznościowych nasze dzieci są bombardowane treściami, które mogą zniszczyć ich niewinność, ich wiarę, ich wartości. Pomóż rodzicom być czujnymi, mądrymi i kochającymi pasterzami dla swoich dzieci. Pomóż rodzicom wychowywać swoje dzieci w bojaźni Bożej, w znajomości wiary, w praktyce cnót. Pomóż im być dobrym przykładem dla swoich dzieci, bo dzieci uczą się więcej przez obserwację niż przez słowa. Święty Michale, gdy pojawia się konflikt w naszych rodzinach, przynieś pokój i zrozumienie. Gdy jest nieporozumienie, przynieś jasność i komunikację. Gdy jest rana emocjonalna, przynieś uzdrowienie i przebaczenie. Gdy jest kuszenie do niewierności małżeńskiej, wzmocnij węzeł miłości i wierności. Módlmy się szczególnie za rodziny w kryzysie, za małżeństwa na skraju rozpadu, za dzieci z rozbitych domów, za samotnych rodziców, którzy walczą o przetrwanie, za wszystkie rodziny dotknięte ubóstwem, chorobą, uzależnieniem. Święty Michale Archaniele, ostatecznie, i to jest najważniejsza prawda, wszyscy jesteśmy pielgrzymami w drodze do wieczności. Ten świat, to życie ziemskie, jest tylko przejściowe, tymczasowe. Jesteśmy tylko przechodniami, wędrowcami. Nasze prawdziwe ojczyzny, nasz prawdziwy dom jest w niebie. Święty Paweł pisze, nasza ojczyzną jest niebo, skąd też oczekujemy Zbawiciela, Pana Jezusa Chrystusa. To życie ziemskie jest tylko przygotowaniem, próbą, testem. To, co robimy tutaj, decyduje o naszym wiecznym przeznaczeniu. Pomóż nam żyć każdego dnia z perspektywą wieczności. Pomóż nam zadawać sobie pytanie, jak to, co robię teraz, wpłynie na moją wieczność. Niech nasze decyzje nie będą motywowane tylko tym, co jest doczesne, wygodne, przyjemne, ale tym, co jest wieczne, prawdziwe, dobre. Jezus powiedział, nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie.
Pomóż nam budować skarby w niebie, przez modlitwę, przez dobre uczynki, przez miłość, przez ofiarę. Święty Augustyn powiedział: stworzyłeś nas dla siebie, Panie, i niespokojne jest serce nasze, dopóki nie spocznie w Tobie. Pomóż nam odnaleźć nasz spoczynek w Bogu już teraz, już w tym życiu. Święty Michale, przygotowuj nas każdego dnia na spotkanie z Bogiem. Może to będzie dzisiaj, może jutro, może za wiele lat, nie wiemy. Ale jedno jest pewne, ten dzień przyjdzie. Pomóż nam być gotowymi, pomóż nam wzrastać w świętości każdego dnia. Naucz nas kochać Boga całym naszym sercem, całą naszą duszą, całym naszym umysłem i całą naszą mocą. To pierwsze i najważniejsze przykazanie. Pomóż nam również kochać bliźniego jak samego siebie. To drugie przykazanie, które jest podobne do pierwszego. W tych dwóch przykazaniach, jak powiedział Jezus, zawiera się całe prawo i prorocy. Święty Michale, w księdze Daniela jesteś opisany jako książę, który chroni narody. Każdy naród ma swojego anioła stróża, ale ty jesteś księciem książąt, tym, który czuwa nad całym światem. Módlmy się za pokój w świecie. W tak wielu miejscach trwają wojny, konflikty, przemoc. Ludzie giną, dzieci są osierocone, rodziny są rozdzielane. Prosimy o Twoje wstawiennictwo, aby Bóg zesłał pokój na ziemię. Módlmy się za przywódców narodów, aby mieli mądrość, sprawiedliwość i miłość do swoich ludów. Aby nie szukali swojej własnej chwały czy korzyści, ale prawdziwego dobra swoich obywateli. Aby byli narzędziami pokoju, a nie wojny, sprawiedliwości, a nie ucisku. Módlmy się za nasze własne narody, za naszą ojczyznę. Święty Michale, zachowaj nas od wojen, od konfliktów, od rozłamów. Pomóż nam żyć w zgodzie, w szacunku dla innych, w solidarności. Święty Michale Archaniele, wodzu zastępów niebieskich, obrońco wiary i strażniku dusz, z głębi naszych serc dziękujemy Ci za Twoją nieustanną, czujną i pełną miłości opiekę nad nami. Święty Michale, żyjemy w czasach wielkiej duchowej walki i ciemności. Niektórzy teologowie i mistycy mówią nawet, że żyjemy w czasach apokaliptycznych, w ostatnich czasach przed powrotem Chrystusa. Zło często wydaje się triumfować i mieć górę. Cierpienie, niesprawiedliwość i grzech są wszędzie wokół nas, gdziekolwiek spojrzymy. Prześladowanie chrześcijan w wielu częściach świata, w krajach islamskich, w komunistycznych Chinach, w Korei Północnej. Bratobójcze wojny.
Terroryzm islamski, przemoc na ulicach naszych miast, handel ludźmi, pornografia, aborcja, zabijanie niewinnych dzieci, eutanazja, ideologia gender. Łatwo jest stracić nadzieję i popaść w czarną rozpacz. Ale Ty, święty Michale, przypominasz nam wielką, fundamentalną, niezmienną prawdę. Ostateczne, definitywne zwycięstwo należy do Boga. Historia zbawienia, od Księgi Rodzaju do Apokalipsy, pokazuje nam, że Bóg Wszechmogący może wyciągnąć dobro nawet z największego zła. Z krzyża, największej niesprawiedliwości w całej historii ludzkości, zamordowania niewinnego Boga człowieka, Bóg wyciągnął największe dobro, odkupienie całej ludzkości, zniszczenie mocy grzechu i śmierci, otwarcie bram nieba. Ty, święty Michale, który widziałeś na własne oczy upadek Lucyfera, kiedyś najpiękniejszego, najbardziej inteligentnego, najpotężniejszego z wszystkich aniołów, wiesz doskonale, że pycha nieuchronnie prowadzi do zniszczenia i potępienia. Ty, który służysz bezpośrednio przed tronem Boga od początku stworzenia świata, wiesz z absolutną pewnością, że miłość jest silniejsza niż nienawiść, że światło zawsze zwycięża ciemność, że prawda zawsze triumfuje nad kłamstwem, że dobro zawsze wygrywa ze złem. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromić raczy. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu zastępów niebieskich, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.